Tak wygląda moje śniadanie. Mamy tutaj sto dwadzieścia gramów węglowodanów, z tego co policzyłem. Tak, no dwadzieścia siedem gramów białka, czternaście gramów tłuszczu i sto dwadzieścia gramów węglowodanów. To jest pierwszy posiłek z sześciu dzisiaj tak naprawdę, więc jest godzina dziewiąta, no nawet lekkie opóźnienie, bo wstałem dwie i pół temu. To już zabieram się za jedzenie. Dzisiaj też już mamy taki dzień tak naprawdę bardzo luźny poza malowaniem, które nam zostanie na godzinę osiemnastą. No i tutaj położenie warstwy jakiejś tam takiej podkładowej, więc odpoczynek tylko i wyczekiwanie jutra, a ja sobie jeszcze zaraz w międzyczasie będę tutaj pracował nad mailami, nad podopiecznymi klientami, także widzimy się przy kolejnym posiłku albo przy jakiejś innej rzeczy. Ok, witam przy kolejnym posiłku, posiłku numer dwa. E, tutaj mamy sto gramów ryżu, sto gramów mięsa wołowego o niskiej zawartości tłuszczu. Tutaj było akurat dwanaście gramów i to była najniższa e, tak naprawdę, jaką znalazłem. Czyli na posiłek będzie tutaj e, jakieś dwadzieścia gramów białka, e, policzone łącznie z ryżem i mięsem i z dwanaście gramów tłuszczu plus osiemdziesiąt gramów węglowodanów e, złożonych. E, dobiję sobie do tego sto gramów ananasa, e, czy tam do po prostu dwudziestu gramów węglowodanów, tak żeby mieć setkę węgli e, na cały posiłek. E, Także widzicie, nic specjalnego, nic wymyślnego. Ładowanie przed zawodami już na dzień bardzo takie będzie pre-, prewencyjne i delikatne. I chodzi tylko o to, żeby tak naprawdę forma nam się już poprawiała, a nie zepsuła. Także zabieram się za to i widzimy się przy kolejnym posiłku.
W tym pięknym, gorącym klimacie z czterdzieści stopni w słońcu dotarliśmy na halę. E, dziś jeszcze Krystian nie startuje, jutro będzie startował. Dzisiaj startują amatorzy, chyba jakieś kobiece też kategorie, jeżeli chodzi o pro. Za chwileczkę w tym pięknym obiekcie znajduje się właśnie to wszystko. Zresztą już widzieliście, kiedy był pro meeting, a teraz wchodzimy do środka i no zobaczymy, co się dzieje, jak wygląda w całej krasie scena, jak trwają zawody. Zapraszam serdecznie.
Znajdujemy się już na tej profesjonalnej imprezie, na backstage'u. Sabina, no dzięki tobie mogliśmy tutaj też wejść, bo powiedz, nie wiem, czy możesz zdradzić, na jakim etapie teraz jesteś, gdzie ty jesteś i co robisz?
No moi drodzy, większość osób widziała w moich mediach społecznościowych. Jakiś czas temu udało mi się zdać egzamin sędziowski, także startować już nie będę. Teraz jestem jakby osobą zajmującą się kwestiami technicznymi, pracuję z Emilio Martinezem, również przy promowaniu zawodów, także dzięki temu możemy sobie tutaj spokojnie na backstage'u porozmawiać z zawodnikami. Także mam nadzieję, że będziecie mogli sobie obejrzeć wszystko z bliska. Rafał oczywiście Wam wszystko pokaże, a ja Wam życzę miłego oglądania.
E, także dzięki uprzejmości, prawda, tutaj, e, żeby tak powiedzieć, obsłudze Emilio i tobie, bo e, jesteś jego prawą ręką, no to będziemy mogli sobie spokojnie wszędzie wejść, wszędzie okiem kamery, żebyście mogli to wszystko zobaczyć, nie tylko to, co jest na pay-per-view, ale to, co tutaj od e, środka, co się dzieje. Także bardzo dziękuję.
Dokładnie tak.
Na pewno jeszcze sobie porozmawiamy, a ja biorę się do pracy.
Nie ma za co. Jasne.
Dziękuję bardzo.
Okej, do zobaczenia.
E, Pierwsza część zawodów e, już za nami, coś tam się odbywało, ale nadal są przygotowania. Zobaczcie z bliska, e, jak to wszystko będzie wyglądało. O, można na przykład, zobaczcie, spójrzcie, jak tutaj jest gorąco. Mimo że tu działa klima, jest o wiele, wiele mniej stopni niż na dworze, bo na dworze czterdzieści, tu myślę, zaraz wam powiem ile. No tu jest dwadzieścia dziewięć stopni, ale inny, inna wilgotność jest i dlatego jest czym oddychać. Ale backstage jeszcze dokładnie się przyjrzę, bo wlazłem tylko na momencik, rozglądam się, szukam zawodników, tych zawodników, tych, ta śmietanka zawodników pojawi się zapewne jutro, będzie więcej tego materiału. Dzisiaj może wyłapiemy sobie jakieś perełki, uda nam się porozmawiać, ale naprawdę fajnie tutaj być, fajnie poczuć ten klimat. Czegoś takiego, jestem chłopak ze wsi, prosty chłopak, jeszcze nie doświadczyłem. Oczywiście pozdrawiamy Roberta Piotrkowicza, bo też robi mega imprezę, ale tu naprawdę ten klimat, ci ludzie, którzy tutaj siedzą, zresztą widzieliście wczoraj na tym meetingu, po prostu wszystkie siedzenia pełne, wszędzie ludzi dookoła, jak za dawnych czasów kulturystyka żyje i to się widzi i to cieszy i bardzo fajnie, że to wszystko się rozwija. No to co, ja podjarany cały czas biorę się do roboty.
Oh yeah. It's a threat. Oh, it's a bet. Oh,
It's here Fede from uh, Italy.
No, from Spain.
Uh, Spain. <laughs> uh, nearby, yeah?
Eh?
Which time? Uh, which country? Uh, which uh, city?
Valencia.
Valencia. How far?
Uh, one hour and a half from here.
Uh, uh, not too much.
Near, it's near.
So, uh, I saw you uh, three months ago.
Yes, three months ago in Poland.
Uh, and you are bigger now.
Yes, <laughs> thirteen kilos more.
Uh, thirteen. Uh, you have now uh, one hundred twenty?
Yes, one hundred twenty kilos.
Uh, uh, do you want
one hundred thirty.
<laughs> thirty?
<laughs>
<laughs> twenty more?
Or forty or fifty.
<laughs> Yeah.
<laughs> Yes.
Okay. When you start your prepare?
Uh, I'm going to start uh, in September uh, for grow up.
It's September. Uh-huh. I
I need I need uh, ten kilos more, ten, ten or fifteen.
ten kilo.
Yes. And after we, uh, I start the prep uh, for second season of uh, twenty twenty-two.
Okay. We'll be fine, we'll be fine. And uh, ten kilos, good ten kilos, not only fat, but yeah, you know, just a little fat will be, but
Yes, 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 yes. ten kilos. Uh, real ten kilos.
real, uh, real.
Real.
Uh, will be twenty, and real ten.
With, with, with good condition, with good condition.
Uh-huh.
Always good condition.
You, you look good, very, very young and very healthy now.
Yes. Thank you, thank you, brother. Thank you.
Okay, uh, enjoy uh, this competition.
Yes.
Uh, you know, I'm uh, here first time, and I'm very, very exciting.
Yes. Yes. <laughs> This uh, show is uh, amazing. The, the place is nice and, and all is uh, very good.
Yes.
And tomorrow the pro show uh, will be very, very good.
Uh, and two Polish competitors, uh, like Mariusz Tomczuk and Krystian Wolski, you know.
Yes. Yes. Yes, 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 yes.
<laughs> and, and Rolly Winkler as well, and uh, so <laughs> I don't know.
I know, I know, I know, I know. Yes. Yeah. Who, who is, who is Rolly? Who is him? I don't know. <laughs> Yes, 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 yes.
<laughs> Young competitor, I think. Uh, so, uh, tell me please, uh, who win tomorrow?
Um, I think um, uh, Rolly or Nathan.
Nathan.
Maybe uh, the Ukrainian guy, uh, Vlad uh, Surochuko, is very, very hard and
Uh-huh. Vlad. Uh-huh. My goodness, Vlad is very, very, very huge. Yeah?
yes, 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 yes. It's, I don't know, uh, top three. It's my top three.
It's three. Okay, I speak with you tomorrow <laughs> and we check.
Okay.
Okay.
<laughs>
See you soon. Thank you very much.
Thank you, brother. See you soon.
Thank you for all.
Always a pleasure.
For me. Uh, and here is very, very a lot of friendly people. Yeah, you know.
Yeah.
<laughs>
Yeah, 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 yeah. Friendly people in Spain, always.
Always.
Yes.
Thank you very much, my friend.
Thank you.
Jak myślicie, że startuje samolot, to wcale nie startuje. Ale fajne jest to, zauważyłem, że wielu zawodników właśnie z backstage'u sobie tu przechodzi i dosycha sobie ze swoim bronzerem. No powiem wam, że rewelacja, chyba tu zostanę na dłużej. Nie wiem, na ile to będzie słychać, Bo naprawdę chodzi dosyć głośno ten wiatrak, ale jest naprawdę w tych okolicznościach przyrody cudowny. Tutaj jest znacznie bardziej gorąco. Jest goręcej <laughs> niż tam, gdzie jest scena. Zauważyłem, że przygotowują się zawodnicy do poszczególnych kategorii w kulturystyce. Wiecie co? Zmieniają się miejsca zawodów, zmienia się scena, zmieniają się zawodnicy, zmieniają się ludzie, zmieniają się sędziowie, ale jedno pozostaje bez zmian. Ten zapach bronzera, tej oliwki ciągle jest taki sam. Gdziekolwiek byście nie byli, czy to na Olimpii, czy to na jakichś w Kozarzewie zawodach, zapach pozostaje ten sam. I to jest naprawdę fantastyczne. Zawodnicy, zawodniczki wiedzą, o czym mówię. Jest oczywiście sporo polskiego akcentu na tych zawodach, w tej ciężkiej, w Open też, ale jest Bartek Brzeziński. Cześć, witam.
Witam, witam serdecznie, witam wszystkich.
Bartosz. E, wiem, że nie mieszkasz zaraz w Polsce, tylko mieszkasz?
W Londynie od bodajże pięciu lat będzie w tym miesiącu, także troszeczkę już mieszkam.
Aha, pierwsze twoje wyjście, bo ty w kategorii?
Middleweight Open.
Open.
Dokładnie. Do osiemdziesięciu kilogramów.
E, ilu tam było zawodników?
Ośmiu, ośmiu zawodników w kategorii.
Mhm. Czy już jesteś po wyjściu, czekasz, co się będzie działo?
Dokładnie. Po wyjściu teraz będzie weryfikowane, nie wiem, czy wchodzi szóstka, czy piątka w końcu.
Mhm.
Yy, układy dowolne, werdykt, zobaczymy.
To są twoje pierwsze zawody w tym sezonie?
Yy, nie, to są moje szóste zawody w tym sezonie.
O kurczę.
Yy, szóste wcześniejsze, no <laughs> staram się żyć, nie powiem, ostatnie dwa strasznie mnie wymęczyły.
Żyjesz?
Też robienie troszeczkę wagi na siłę, bo wiadomo, odbicie no, wywalało już dość dobrze.
Mhm.
Pierwsze zawody pod względem tego, że taki dalszy wyjazd, jeśli chodzi o Hiszpanię, bo wcześniej startowałem Polska, Londyn.
Aha.
No Hiszpania pierwszy raz, no musiałem sobie debiut zaliczyć, imieninowy.
Aha. A nie było problemu, przepraszam, nie było problemu, żeby się dostać tutaj? Nie będziesz miał problemu z powrotem?
Yy, powiedzmy tak, na wylot, no problemy zawsze są, na wylot wiadomo, Londyn niby fajny, niby nie. Załatwianie testów, wiadomo, no to też nie jest takie proste, komplikacje, bo test nie jest albo pozytywny, albo negatywny, bo mi na przykład przyszedł test tak jakby nieudany, musiałem załatwiać nowy na ostatni dzień przed wylotem.
Aha.
Także no utrudnienia są, na lotnisku w miarę płynnie to przeszło, na wylot też już ogarnięte, powiedzmy, sprawy testowe, także na wylot też potrzebuję trzy testy, także żadna przyjemność.
Czyli, czyli zawodnicy, widzisz, oprócz tego, że stres samych zawodów, to jeszcze zmagają się z dodatkowym stresem.
Yy, dokładnie tak. Może powiedzmy, że nawet te testy przyczyniły się do tego, że ta waga szybciej spadła, bo <laughs> jednak stres to zżera człowieka.
<laughs> Kortyzol żera, tak. Słuchaj, no to co, życzę ci, żeby tam wszystko dobrze poszło. To jest twój ostatni start w tym sezonie, czy jeszcze coś planujesz?
Yy, nie dziękuję, a start nie. Mam jeszcze Arnolda w Birmingham, <laughs> w Londynie, to będzie siódmy.
No to jeszcze pociągniesz.
Jeszcze pociągnę i w planie jeszcze miałem dwa tygodnie po Arnoldzie finały.
Ojej, finały, tak, finały brytyjskie w P C A, ale zobaczymy, jak zdrowie dopisze.
E, ciepło tu jest, naprawdę jest gorąco.
Najważniejsze, żeby zdrowie było, ja sobie resztę już ogarnę.
Tegoż Ci życzymy, żeby zdrówko było, no i spełnienia marzeń. Dziękuję Ci bardzo. Jeżeli masz jeszcze chęć i ochotę, prosiłbym, żebyś jakąś swoją ulubioną pozę może zaprezentował.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Eee, ciężka kategoria chyba się teraz szykuje, z tego co udało mi się teraz usłyszeć. Eee, wszystkich zbierają, a za chwileczkę wyjdą na scenę. Zobaczymy sobie też e, na scenie, jak to będzie fajnie wyglądało. Będziemy mieli pierwsze przebitki z tego, jak to wygląda na scenie. A idę jeszcze tam, zobacz, tam mnie jeszcze nie było. Już się dzieje, tam widzieliście, zawodnicy się gromadzą, żeby nie robić sztucznego tłoku. Już wchodzą na scenę, zobaczcie, jak to wygląda. Rzućcie okiem. Już jest prezentacja kategorii, a następnie zawodnicy spokojnie będą mogli tu schodzić. Ej, chłodniej tutaj jest, nie? Oprócz tego tak wracam, skakam po tych tematach. Yy, oprócz tego, że jak tam byliśmy, było naprawdę bardzo gorąco, ale tych wiatraków widzę, bo przeszedłem się teraz po całym tym backstage'u, widzę, że jest poustawione co, poustawiane co kawałek, więc można sobie tutaj, prawda, się ochłodzić, a poza tym zobaczcie krzesełka, zawodnicy już patrzą i obserwują. Tam mamy scenę. Szybki rzut, szybki rzut okiem, ja wiem, że to kamera, zanim tam się ostrość ustawi, to jest trochę latania, tam mamy scenę, tam wychodzą, ale tu zejdą i zobaczcie, jest wielki ekran, przydałby się taki w domu. Yy, I tutaj mogą sobie zawodnicy obserwować, co dzieje się na scenie. Oczywiście na bieżąco są informowani przez sędziów, jakie kategorie będą wychodziły, kto ma się szykować, yy, ile ma jeszcze czasu. No i fajnie, i wszystko jest jasne. Ależ tu pachnie.
Jestem ze zwycięzcą e, karty Pro, wygrał dzisiaj wszystko, e, chociaż drugie miejsce w, w overallu, ale tu są rozdawane dwie karty. Hello, my friend.
Hello, how are you?
I'm fine, and, uh, and you? <laughs>
I'm uh, I'm kind of speechless right now. Um, I've been I've been extremely emotional.
Yeah, I know. <laughs>
I didn't.
Uh-huh.
It's been a long journey for me.
Uh-huh.
Um, I've been at this twenty-four years. I haven't been competing for twenty-four years, but I've been training for twenty-four years. Um, I've been competing since two thousand nine, so you know, thirteen years. And um, I've been second so many times.
Mm-hmm.
I've been so close, and it.
But, uh, but today you win your category.
I won. I won the super heavyweights.
Yeah.
I was actually, I actually should have been in the heavyweight class, um, but the day that weigh-in was was the day I travelled, and I held on to a lot of water because of the flight, and I didn't make the weight.
Mm-hmm.
But today I actually weighed in as a heavyweight, but because I already registered as a super, I had to do the super heavyweight class.
Mm-hmm.
So, yeah, I won the super heavyweights, um, and then I just, I've just come second in the overall and won, won my pro card.
You must believe you are a pro competitor.
Yeah, um, you know,
Did you expect it? This? No.
it, it was, it was because it's because I've been so close so many times. I was beginning to, I was beginning to think that it was my nemesis, and I, I was never maybe gonna quite get there. But I, I couldn't give up. You know, I said to myself, I'll give it two more years. I'll, I'll go for two more years, and if, if I haven't got it in two years, then, then it's obviously not meant to be. But uh, you know, I, I set that goal, and You know, this, this was gonna be my last show this year because I couldn't. It's been I've been I've been prepping for six months already. I've done three shows. Um, I did Portugal a few weeks ago. I came second there, and uh, finan-, financially, I just couldn't afford to carry on this year. You know, it's very expensive sport as an amateur. I don't have any, no sponsorships.
Where are you from?
I'm from England, from the U K, yeah.
From England. Okay.
So I'm not sponsored. I'm not financially um, aided in any way, supported. So it's all out of my own pocket. And after this show, I just, I couldn't afford to keep going. So, you know, it was gonna be a case of if I didn't do it today, I'll, I'll try again next year. But obviously, next year I will, I will be competing again, but I'll be, I'll be on that pro <laughs> stage.
But uh, I think uh, I see tomorrow on the stage, yeah?
Um, yeah, I'm just for the experience. <laughs> um, I'm gonna get up there with the pros.
Just fun, for fun.
Yeah, yeah. I, I don't expect to, uh, to uh, place very high 'cause, you know, these boys are.
But we will see, we will see.
I mean, yeah, I'm, I've earned my pro card. I deserve to be up there. So, but just to be standing next to Roelly Winklaar and Nathan De Asha will just be a phenomenal experience.
No.
And you know what? I'll just enjoy tomorrow.
Jesteśmy z powrotem, w zasadzie już przy końcówce. Ja tutaj mam przedostatni posiłek, w którym jest czterdzieści gramów, pięćdziesiąt gramów węglowodanów, bo stwierdziłem w końcu, że tak jak na początku gdzieś tam mówiłem, będzie tego jedzenia troszeczkę mniej z uwagi na to, że no, czuję się nabity, czuję się pełny, nie mam potrzeby pchać w siebie dzisiaj już trochę większej ilości jedzenia i węglowodanów, więc nie będę przesadzał i, i gdzieś tam kombinował. Jak widzicie, też jestem już po malowaniu tutaj, pogoda kompletnie temu nie sprzyja. Pani, która mnie malowała, tak naprawdę nie nadążała ścierać ze mnie gdzieś tam tego potu, który spływał i nakładać nowej warstwy. Jakoś się udało, jakoś nawet wyschłem.
Już pomijam to, że wracając do domu samochodem <laughs> spociłem się kolejne chyba z piętnaście razy. No ale taki urok właśnie hiszpańskiej pogody. Jutro jest kolejna warstwa przed samymi zawodami, więc będę jeszcze raz musiał się zjawić na hali troszeczkę wcześniej, żeby nałożyli mi drugą warstwę bronzera. I co? No na dzisiaj będziemy się już żegnać. Jutro od samego rana jesteśmy z powrotem. Jutro jest dzień zawodów, więc yy, bądźcie z nami. Do zobaczenia.